Okej, witam, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego let's playa na kanale. Tak jest, to jest nasz kolejny let's play. No i jak widzicie, był na początku taki wstęp muzyczno-gameplayowy. Mam nadzieję, że wam się on spodoba, gdyż planuję, jeżeli się spodoba, to planuję, że będzie takich wstępów więcej. Takie wstępy są przyjemne. Jak widzieliście, by, było tam trochę o, właśnie snajperskich killi, bardzo ładnych zresztą, które samo, czy, samodzielnie wykonałem. Hehe. No i dzisiaj właśnie planuję powiedzieć właśnie bardzo dużo o snajperze, jako o najlepszej klasie, najbardziej skutecznej klasie w Medal of Honor Warfighter. Tak jest, właśnie będzie dzisiaj z medalka. Z medalika, który gram już trochę, gram już w niego ponad... Oho! Panie, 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 panie! No właśnie, co ty nam tu wyrabiasz? Gram już w niego trochę, naprawdę się rozpoznałem wszystkie klasy i uważam, że naprawdę Medal of Honor, w Medal of Honor Warfighter najlepszą klasą jest tylko i wyłącznie SNAJPER. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że on jest najbardziej skuteczną klasą i w walce w zwarciu, i w dalekich dystansach, głównie przez to, że posiada niesamowicie najbardziej skuteczne snajperki, jakie w ogóle kiedykolwiek yy, zrobione w grach. Głównie przez to, że tak naprawdę są one skuteczne i w bliskim, i w dalekim dystansie. W bliskim dystansie możemy próbować strzelać bez lunety, lecz to się rzadko, rzadko zdarza. Yy, znacznie lepiej wtedy zmienić sobie szybko na G osiemnaście i rozwalić, yy, rozpłatać yy, wnętrza kolej, przeciwnika właśnie tym pistoletem. Jak widzicie, teraz może mi się uda kogoś ustrzelić, to jest gameplay na żywo, więc nie oczekujcie wiele, ale się naprawdę zdaje. Zdaje się ta snajperka, to jest snajperka gromu, o dziwo. Według mnie jest ona maksymalnie overpowered, ona jest naprawdę świetna. Zabija za jednym strzałem nawet na normalnych serwerach, nie trzeba wcale wchodzić na hard, jakieś hardkorowe serwery, bo sobie pograć snajperem, a wystarczy to, wystarczy sobie zagrać mm, po prostu tą gromową snajperką. To, co przed chwilą widzieliście, to był właśnie Switchblade, pierwszy i moim zdaniem bardzo mocny killstreak snajpera, który jest bardzo, bardzo, naprawdę bardzo skuteczny w walce z ludźmi, z bardzo różnymi przeciwnikami. Wow, ale przeleciał koleś, miejmy nadzieję, że może mi się uda go zabić z tej, tego toporka. Niestety się nie udało, ktoś mi go pode-, podebrał. No wiedziałem, że tam na górze ktoś jest, ale już nie interweniowałem.
Yy, nadal wiele rzeczy nie poprawiono, ale coraz lepiej się mi gra w tego medala. Yy, głównie przez to, że na początku jak się grało snajperem, często występowały takie różne lagi i różne bugi. Yy, ale teraz jest już świetnie, naprawdę jeżeli ktoś gra w medala i nie wie, jak sobie zagrać, żeby mu dobrze szło, naprawdę polecam snajpera. Snajper jest najbardziej skuteczną klasą, jaką kiedykolwiek na razie grałem. Mm, ponieważ no właśnie ta, ta walka w zwarciu jest głównie prze, przemawia właśnie za naszym snajperem. Mm, pistolet G osiemnaście jest niesamowicie skuteczny na bliskich dystansach, a snajperka sprawdza się na średnich i na dalekich dystansach. Jak widzicie, odblokowałem sobie nową klasę postaci wraz z nową bronią, ale na razie nie będę nią grał, gdy jest, gdyż jestem zafascynowanym naszym snajperem. Yy, co mamy dalej? Jesteśmy na Novigrad, yy, generał brygady, dostałem level, bardzo mnie to cieszy. Yy, to jest bodajże już któryś z kolei, nie pamiętam, no na pewno jest któryś z kolei, ale który to ja nie pamiętam. Yy, pozwolę sobie zająć sektor i może kogoś tam ustrzelić jeszcze na dodatek, yy, ponieważ jest naprawdę świetnie, świetnie mi się tutaj na razie gra. Medal of Honor jest dla mnie bardzo, bardzo fajnie, fajnie, mi naprawdę Medal of Honor przypadł do gustu, jeżeli ktoś lubi takie close quarters, close battle, mm, takie gry podobne do Call of Duty, to na pewno Medal of Honor jest dla niego. Łoho, co to tutaj było? Chciałem stoporkować kolesia, ale się mi nie udało. Mm, no ale nie ma co gadać, kontynuujmy. Ten mój kolega jest, jak widzicie, jest też snajperem, co również potwierdza moją tezę. Yy, gra on również chyba bronią gromu, ponieważ ma bardzo podobny kamuflaż, chociaż ten kamuflaż to można w każdej chwili zmienić, nie wiem jak to jest yy, u innych. O cholercia, chyba mnie zabiją, ale nie ma co. Chyba w ogóle się ktoś od... Troszkę gameplay was ominęło, gdyż włączył mi się niestety czat głosowy, ale to jest jeszcze niepoprawione niestety. O, jeszcze mnie ktoś zabija podczas kierowania Switchblade'em. O, ktoś dostał, ale no niestety nie zginął. Yy, podczas kierowania Switchblade'em często się zdarza, że ktoś nas po prostu ukatrupi. Yy, łohoho, ale koleś się tu nam pięknie za, no, zakampił, ale niestety z, zabił mnie granat przerzucony przez jego kolegę z drużyny. Yy, no nic, yy, no jak widzicie, gameplay nam postępuje na mapie z Novigrad. Mm, bardzo fajna mapka, naprawdę w ogóle mapy są tu świetne, naprawdę mapy mi się, mapy to jest jedna z lepszych w ogóle części nowego medala. Yy, mapy są bardzo fajne, bardzo do-, dobrze zbudowane, mm, są wzniesienia, są pagórki, coś w tym stylu. Yy, mi się to podoba, nie wiem jak inni. Yy, jak widzicie, nadal kon-, z-, może sobie z-, zmienię troszkę, dostosuję broń. Yy, jak widzicie, już nie ma niebieskiego ekranu, nareszcie to poprawili, aleluja. Yy, zmienimy sobie na pewno nasz piękny yy, kamuflaż. Wezmę sobie cały czarny, ponieważ bardzo mi się taki podoba. Yy, no i może magazynek, magazynek na pięć nabojów, no niestety nie mogę innego, chociaż to niewiele daje, praktycznie nic, chyba to jest tylko wygląd, więc nie ma co. Yy, komora zamkowa, co mam w komorze zamkowej? Mm, nie mogę tego, to jest mobilność mi zmniejsza, ale zwiększa zasięg skuteczny, ja zasięgu nie potrzebuję, więc nie będę tego brał. Yy, mam tłumik, miałem ten tłumik już, ale sobie zagram z nim na gameplayu, żeby była jakaś różnorodność. I kontynuujmy. Yy, snajper jeszcze ma, yy, taką, mm, taką można powiedzieć, taki walor, że posiada dwa typy snajperek. Tak jest, y, to jest w bardzo wielu grach ujęte, ale również tutaj o tym wspomnę.
Że mamy snajperki powtarzalne, no i jak można powiedzieć, intuicja by podpowiadała, niepowtarzalne, ale nie, mamy właśnie snajperki powtarzalne, czyli taką, jaką ja teraz gram. Za każdym razem po prostu trzeba wyciągnąć ten pocisk z komory przy pomocy ruchu naszego żołnierza, co trochę trwa, ale nie jest jakoś specjalnie uciążliwe. A są również drugi typ snajperek, czyli takie, mm, których nie trzeba, które są niepowtarzalne, tylko nie pamiętam jak, jak one się teraz nazywały, yy, który po prostu ten nabój, tego naboju, ten, ten pocisk się samoczynnie wy, ten pocisk samodzielnie wypada yy, i możemy od razu na, po prostu wy, wy, yy, wystrzelić kolejny pocisk, czyli no zresztą zaraz wam to zademonstruję, nie będę gadał, naprawdę ciężko mi to wytłumaczyć, ja jestem zawsze Mm, zawsze byłem niedobry w gadaniu, w tłumaczeniu, więc teraz tak jest. Yy, tamta snajperka była powtarzalna, teraz pokażę wam taką, która strzela, można powiedzieć, seriami. Yy, mimo iż nie lubię takich za bardzo snajperek, gdyż zabijają na dwa pociski, yy, co mnie troszkę irytuje, co mnie troszkę yy, denerwuje, ponieważ no, czasem trafię kolesia i po prostu on nadal żyje yy, sobie radośnie, nic sobie nie robi z tego, że do niego strzelam. Więc wolę, żeby raz strzelić, a dobrze, żeby dobić kolesia. Jak widzicie, była świetna runda, dwadzieścia dziewięć piętnaście, yy, genialnie mi poszło, tutaj mój progres, można powiedzieć, tak się nazywa, z medali, no i oczywiście to, co odblokowałem, a więc kontynuujmy. Teraz ciekawe, jaka będzie mapa, pewnie znowu jakaś ciekawa, lubię te mapki, są naprawdę różnorodne, zbocze Alfara, więc szykuje się kolejna porcja fajnego gameplaya. Cieszy mnie to niezmiernie, bardzo mnie to cieszy, więc kontynuujmy. Mam nadzieję, że jeszcze pięć minut z wami pobędę, pogram, ponacieszę się gameplayem, a później skończę i pewnie zacznę to edytować. Jak oczywiście gram jednostką Grom, jestem w pełni patriotą, jestem Gromem. Gram oczywiście również gromową snajperką, jak widzicie nadal jest bug graficzny związany z bronią, no mam nadzieję, że niedługo to poprawią. sześć pro... Dobra, już rozpoczęła się runda, więc czas zajmować te punkty. Zróbmy efektowny ślizg, yeah baby, i zajmujmy kolejny punkt. Gromem gram głównie dlatego, mimo iż mam już wbity grom na maksa, ponieważ zabiłem nawet tysiąc osób już gromem, yy, dzięki czemu zdobyłem przyjemny, bardzo fajny medal, yy, to również yy, gram go gromem głównie dlatego, że bardzo ma fajny wygląd postaci, mimo iż wygląda trochę jak Chińczyki. Czekaj, kurde, kolesiu, ja bym się na ciebie... Ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie, uleczyłem się pięknie, yy, wybornie, więc teraz mogę dalej iść na bój. Co dalej, co dalej? Mogę powiedzieć wam chwilę, to, to zaraz zmienię oczywiście broń na tą snajperkę, jak obiecałem, ale mogę wam powiedzieć trochę o tym, dlaczego gram na niskich ustawieniach graficznych. Na niskich ustawieniach graficznych głównie gram, dlate, gram dlatego, że to <laughs> jeden mu został procent zdrowia, yy, że mam dużo klatek. Jeżeli gram na przykład na innych, na przykład na wysokich, na przykład na ultra, o, na ultra, prawda? Jeżeli gram na ultra, to mam na przykład czterdzieści pięć klatek, prawda? To jest, wydaje się bardzo dużo, wydaje się bardzo dużo, da się naprawdę fajną rozgrywkę prowadzić, yy, ale mi to nie wystarcza, mi to nie wystarcza, dla mnie to nie jest wystarczająco. Yy, O dużo, o dziwo, dużo lepiej mi się gra przy niskich ustawieniach graficznych, a przy większym, yy, przy yy, większej ilości klatek, więc nie bijcie mnie za to, że nie ma takiej, nie ma świetn-, świetnego, yy, świetnych efektów graficznych. Yy, Mam nadzieję, że mój komentarz to wynagradza, hehe. Więc tak, tak jest, gram na najniższych, może kiedyś się prze, przerzucę oczywiście w singla i tak gram na najwyższych, bo w singlu yy, to nie ma takiego znaczenia. Ale w multi ma, no i dlatego to robię. Wyrzucimy sobie minę, miny na gameplayach jakoś rzadko rzucam, w ogóle nie wiem dlaczego tak się dzieje, yy, ale jakoś rzadko zawsze mi się nie udaje tych rzucać, ale czasem naprawdę z tych min da się fajnie ustrzelić kolesia yy, i to jest niezwykle przyjemne. Jak widzicie, ta broń jest ba-, ma bardzo fajny wygląd, w ogóle bronie świetnie wyglądają. Yy, muszę tutaj naprawdę pochwalić DICE, bo <laughs> Danger Close, bo naprawdę tutaj świetnie, świetnie te bronie wyglądają, świetnie się z nich strzela. A jeżeli jeszcze dosta-, dostarczają naprawdę świetnych wrażeń związanych łohoho, z właśnie strzelaniem, czyli to doświadczenie strzelania, te, w ogóle ten dźwięk, to wszystko jest świetne, to tym bardziej jest genialnie. Jak widzicie, nadal mi genialnie idzie, tam jest snajper, może mi się go uda strzelić, pięknie dostał. Genialnie, rewelacyjnie mi idzie tymi snajperkami. Te snajperki są ogólnie świetne, naprawdę, no, mógłbym tutaj o nich mówić w samych superlatywach i są naprawdę genialnie rozegrane. Oj, opuszczam tutaj teren działań bojowych, nie lubię tego robić, gdyż zazwyczaj tam się ginie, nie można wtedy strzelać, to jest, jak tak można w ogóle. Gin, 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 jest, mina pułapka, urwał. Mm, zamienia się to nam trochę w taki fragmów bezcelowy, yy, ale mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że tak robię, lubię naprawdę wa-, o, <laughs> ale fajnie. Yy, o, co jest? Aha, jednak, jednak nie myślałem, że jeszcze raz, jeszcze będę dostanę jeszcze jedną szansę i jeszcze raz będę mógł sobie yy, postrzelać z tego pięknego mm, naszego Switchblade'a, ale tak niestety nie ma, yy, nie ma tak dobrze. Teraz sobie pozwolę chwilkę pokampić, yy, a może zlecę sobie w ogóle na dół i tutaj po porozwalam trochę kolesi. Jak widzicie, tam jest koleś, bardzo mi przyjemnie jest. Ale ich tu jest jeden. Kurczę, zabili mnie, ale było blisko, bym wszystkich wyeliminował, no ale trudno, nie udało mi się. Nie będę dłużej tego ciągnął, jak widzicie, snajper jest mega skuteczny, będzie jeszcze jeden gameplay na pewno z, y, dotyczący snajpera z naszego medala. No i na pewno będzie jeszcze kilka innych gameplay z Medal of Honor, więc możecie tego oczekiwać. Ja wam już dzisiaj bardzo dziękuję, bardzo wam dziękuję, że oglądacie moje let's play, oglądacie moje gameplaye, śledzicie moją, może śledzicie moją działalność na YouTube i żegnam się z wami, cześć, do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrowienia dla... I tutaj pozdrawiam bardzo serdecznie naszego, mojego kolegę only support kropka p l. Pozdrawiam go jeszcze gdzieś w innym gameplayu, więc na pewno to również będzie wrzucone. Pozdrawiam go, pozdrawiam również Mixira, Adira, no i moich widzów oczywiście wszystkich, jak jeden pan. Dobra, cześć, do usłyszenia.